Cześć, z tej strony Magda i witamy pod Kwadratowym Jajkiem, gdzie udowadniamy, że nawet najbardziej niestandardowe pomysły mogą się wykluwać i działać.
Jagoda. Dziś kolejny odcinek, w którym udowadniamy, że rozwój osobisty nie musi być okrągły i gładki jak standardowe jajko. Czasem najlepsze efekty dają właśnie te kanciaste, nieszablonowe rozwiązania. Więc jeśli szukasz czegoś z większą ilością protein, zostań z nami.
Pamiętajcie, że nawet kwadratowe jajko może się potoczyć w dobrym kierunku, jeżeli je popchnąć z odpowiednią siłą. Jagoda, z jakim dzisiaj tematem przychodzimy? O czym dzisiaj będziemy rozmawiać?
Dzisiaj kolejny ważny temat. Będziemy rozmawiać o tym, jak zachować balans, albo jak po prostu mieć może chociaż trochę lepszy balans między pracą a życiem prywatnym. Temat bardzo istotny, myślę, że dotyczy wielu osób. Ja sama znam wiele osób, które z tym zawahaniem tego balansu się borykają, więc jest to dla Was, jest to dla nas. Myślę, że, że wyciągniecie z tego, będzie kilka sposobów, jak właśnie sobie z tym poradzić.
Mhm. Myślę, że ten temat też jeszcze bardziej teraz, w dzisiejszych czasach, gdzie jesteśmy po czasach takich, po czasach pandemii tak naprawdę, gdzie wiele firm pracowało zdalnie, część osób została na tej pracy zdalnej, dużo firm ma taką pracę też hybrydową, czyli można tam parę dni z domu, parę dni po prostu trzeba przychodzić do biura. I ten temat chyba jeszcze bardziej się stał istotny, ponieważ mamy taką trochę kulturę ciągłego bycia online, ciągłego bycia w połączeniu ze skrzynką mailową nawet, gdzie właśnie sprawdzamy, cały czas jesteśmy w pracy, trudno gdzieś nam tą granicę wyznaczyć między gdzie się zaczyna praca, a gdzie się zaczyna dom, jeżeli pracujemy zdalnie. Myślę, że wiele osób też się boryka, więc dzisiaj pięć sposobów, które naszym zdaniem mogą być pomocne w wyznaczeniu tej granicy i w takim byciu bardziej zadowolonym po prostu z tego, tak? Bo to chyba jakoś pozytywnie jednak na nas wpływa, jeżeli mamy ten balans. Jagoda, co myślisz?
Myślę, że tak. Myślę, że <clears throat> może nam to dać dużo więcej satysfakcji, kiedy możemy sobie wyznaczyć moment, w którym kończy się nasza praca, w którym pojawia się czas, przestrzeń na jakieś hobby, na rodzinę, na jakieś inne dodatkowe aktywności. Więc myślę, że dobrym pomysłem jest to, żeby chociaż zastanowić się nad tym, jak wygląda mój balans, jak chciałabym, czy chciałbym, żeby wyglądał, no bo to chodzi o to, żebyśmy my byli z tego zadowoleni.
I co, Jagoda? I jaki tutaj taki pierwszy pomysł, pierwszy nasz pomysł, który mamy dla naszych słuchaczy, dla tych, którzy nas oglądają i miejmy nadzieję, że nas również subskrybują <laughs> na Spotify czy na YouTubie. Jaki mamy pierwszy pomysł, pierwsza propozycja?
Pierwsza propozycja to jest wyznaczanie granic czasowych. Obie, myślę, jesteśmy zgodne, że jest to taki fundament, żeby w ogóle zacząć nad tym balansem jakoś pracować, jakoś panować też, czyli ustalenie granic czasowych na tyle, na ile jesteśmy w stanie, kiedy zaczyna się moja praca, kiedy praca się kończy, ale też tych granic czasowych dotyczących swojego czasu wolnego, żeby to nie była taka, taka niezaopiekowana przestrzeń, tylko też znaleźć sobie jakiś konkretny czas, kiedy poświęcam na to i nie zajmuję się w tym czasie pracą.
Mhm. I myślę, że tutaj, jeżeli chodzi o to wyznaczanie granic czasowych, bardzo ważne też jest to, że po prostu mam te godziny pracy i po nich zamykam tego laptopa i nie wracam do niego.
Tak.
Również nie mam jakichś powiadomień, które gdzieś mi przychodzą z pracy. Myślę, że tutaj kwestia do zastanowienia jest tego, czy my mamy w ogóle zainstalowane różnego rodzaju komunikatory, czy Outlooki i inne rozwiązania na naszych telefonach prywatnych, bo myślę, że to też w pewien sposób może zaburzać jednak tą granicę. Jeżeli mamy telefon służbowy, no to z kolei czy go sprawdzamy też co chwilę, tak?
Mhm.
Mimo że już jesteśmy po siedemnastej, osiemnastej, w zależności jak tam pracę zaczynamy, więc ważne jest, żeby ustalić sobie te godziny i faktycznie się tego trzymać i też, żeby to było nie tylko na zasadzie, dobra, no skończyłem pracę, ale tak naprawdę cały czas głową jesteśmy gdzieś tam w pracy, bo nam powiadomienia przychodzą, bo my to sprawdzamy. Ja generalnie polecam właśnie jako taki pierwszy krok, jeżeli ktoś czuje, że, że właśnie tak jest u niego, że cały czas ma wrażenie, że jest tak jakby w pracy, bo jest cały czas dostępny gdzieś na komunikatorach, żeby po prostu odinstalować te rzeczy, żeby jednak trzeba było chociażby podjąć taki mały trud, czyli włączyć tego laptopa, odpalić tego laptopa, tak? Więc wydaje mi się, że, że to jest, jeżeli ktoś naprawdę już czuje, że już jest masakra u niego, to, to jest warte, żeby sobie to wdrożyć, tak?
Mhm.
Na twardo, że tak powiem.
Pytanie? Pytanie, czy kto nam narzuca to, to bycie dostępnym, nie? Ja mam takie poczucie, że czasami sami sobie to narzucamy. Ja kiedyś miałam takie troszeczkę podejście, taki sposób myślenia, że jeżeli będę dostępna, w razie co, też nawet po godzinach pracy, bo zadzwoni klient albo przełożona też często no, nie zachowywała tego balansu, pracowała po godzinach, ona była dostępna, więc myślałam, że ja będę lepszym pracownikiem, kiedy też będę dostępna.
Tutaj myślę, że też to można połączyć z tym jednym, z drugim punktem tak naprawdę, czyli z taką dobrą komunikacją w pracy, tak? Bo jeżeli mamy taką szefową, która jest takim przykładem, że właśnie cały czas jest dostępna, cały czas jest online i wiemy, że odbiera telefony zawsze i tak dalej, i tak dalej, to może warto też po prostu przeprowadzić rozmowę z, z tą szefową, zapytać się jej, czy ona jakby uważa, że, że ty też tak powinnaś, że, że to jest jakoś tam wymagane w tej pracy i mieć taką jasną sytuację nawet i takie potwierdzenie i, i tą komunikację właśnie na takim dobrym poziomie, tak?
Mhm.
Myślę, że to bardzo, bardzo może pomóc.
Tak.
Co ty myślisz, Jagoda, w tych kwestiach takiej komunikacji?
Myślę, że tak. No generalnie komunikacja, najważniejszy element chyba każdej relacji, czy to w związku, czy to w pracy. No faktycznie spróbujmy się po prostu komunikować. Jeśli widzimy, że druga strona może nie do końca sobie z, z tym radzi, no to, no to my spróbujmy może z tym wyjść. Tak jak mówisz, no mamy jakąś relację z szefem czy z szefo-, szefową, Myślę, że istnieje sposób, w którym możemy normalnie o to zapytać po prostu, jeśli okej, widzę, że ty robisz tak, pytanie, czego oczekujesz ode mnie, czy ja też mam być dyspozycyjna? Kulturalnie, normalnie można na ten temat porozmawiać. A jeśli jesteś ty szefem albo szefową, no to właśnie może zwróć uwagę na to, jaki dajesz przykład swoim pracownikom, czego ty od nich oczekujesz, czy sam dajesz taki przykład, jakiego byś oczekiwał, czy w ogóle jest to zbieżne ze sobą, nie?
Mhm.
Więc warto, no, warto rozmawiać, generalnie komunikacja.
Mhm. Mhm, tak, no i tak, e, komunikacja też jest ważna w takim stawianiu granic, tak? Czasami gdzieś powiedzeniu n-, nie mogę tego zrobić, s-, przepraszam, no już mam tyle rzeczy do zrobienia, że, że gdzieś tam nie dam rady. Oczywiście wiemy, że są takie sytuacje, że nie można sobie pozwolić na taką odpowiedź, tak? Bo każdy zna swojego gdzieś tam przełożonego i wie, kiedy to są tematy, że można tak powiedzieć, a kiedy to są tematy, że faktycznie nie można odmówić, tak?
Mhm.
Jeżeli przychodzi ktoś z zadaniem. I, a jak myślisz, Jagoda, jaki jeszcze taki trzeci sposób, tutaj już mówiliśmy właśnie o, o tym wy-, takim wyznaczeniu sobie twardych godzin trochę, takiej granicy godzinowej, teraz o tej komunikacji, jaki by był taki trzeci sposób, który może być bardzo pomocny?
Myślę, że to jest takie świadome planowanie czasu, ale tego czasu wolnego, czyli traktowanie go równie ważnie.
Mhm.
Myślę, że nawet powinien to być bardziej istotny dla nas czas, no ale chociażby równie ważnie jak ten czas zawodowy i zaplanowanie go sobie, nie? I to najlepiej zaplanowanie też już z jakimś wyprzedzeniem, a nie wtedy, kiedy zostanie nam chwila, kiedy już załatwimy wszystkie sprawy zawodowe, no to wtedy dopiero za-, zajmujemy się planowaniem czasu prywatnego. No nie, róbmy to równolegle, nie? Tak, żeby faktycznie ten balans zachowywać.
To mi się bardzo kojarzy w ogóle z takimi radami gdzieś tam, jeżeli chodzi o zarządzanie finansami, że też się mówi, że, że gdzieś tam jak dostajesz przelew, tak, dostajesz po prostu swoje wynagrodzenie, to żeby najpierw przelać sobie tam na te swoje oszczędności, oszczędzić to, co tam się chce oszczędzić, tyle ile można. Tak mi się to skojarzyło, że, że ten czas wolny, czas dla rodziny, czas na takie życie po pracy, to nie powinna być ta reszta, która mi zostaje, której gdzieś tam może wręcz, wiesz, zabraknąć, tylko to właśnie powinno być z góry zaplanowane na początku, bo my często, wiele osób gdzieś tam deklaruje, że, że ich wartościami życiowymi jest rodzina, relacje, bliscy.
Tak.
Wydaje mi się, że, że w deklaracjach to jest u bardzo, bardzo wielu osób, czy tam nawet właśnie jakiś rozwój, tak, czy jakieś właśnie hobby, a potem przychodzi co do czego i nie ma na to czasu i wiecznie ta praca jest gdzieś na pierwszym miejscu, więc myślę, że, że to też by było fajne, żeby sobie zaplanować ten czas w pierwszej kolejności, na przykład na początku miesiąca, co my w tym miesiącu, co ja w tym miesiącu chcę zrobić i, i po prostu, tak jak powiedziałaś, świadome takie zaplanowanie tego kolejnego miesiąca, tak jak budżetem gdzieś tam zarządzamy, to tak trochę potraktować ten czas jak pieniądze.
Mhm.
No przecież nie bez powodu też się mówi, że czas to pieniądz, tak?
Tak.
I, i gdzieś tam pokaż mi, jak spędzasz swój dzień, to, to ci powiem tak naprawdę, jakie są twoje wartości, nie? Bo to jest inaczej deklarowane często, a inaczej to, co się faktycznie wydarza, nie?
Mhm. I wychodzi, że praca. Praca, tak, tak, właśnie. I tutaj myślę, że jeszcze w tym, co powiedziałaś, też bardzo istotna rzecz, to widzę na podstawie własnego doświadczenia, że w tym planowaniu czasu bardzo istotny jest ten czas zaplanowany sami ze sobą. Wydaje mi się, że to jest taka najbardziej po macoszemu potraktowana rzecz, że ten czas, kiedy ja sobie planuję, że okej, będę, będę czytać, będę ćwiczyć, będę coś tam robić, ale sama, bez nikogo i nagle się okazuje, że to jest najłatwiej zepchnąć po prostu gdzieś tam poza margines, nie? Najłatwiej z tego zrezygnować. Wydaje mi się, że to jest bardzo złe, bo jednak pokazuje też, że stawiamy priorytetowo osoby inne, znajomych, rodzinę, pracę, inne osoby z zewnątrz, no a siebie już nie traktujemy tak priorytetowo. I wydaje mi się, że tutaj też bardzo ważny element, żeby w tym planowaniu tego czasu poza pracą, tego czasu prywatnego, tak samo istotnie zaplanowałam godzinę dla siebie, no to spędzam godzinę dla siebie i nie mówię, okej, dobra, to, to uszczknę z tego dwadzieścia minut, żeby spotkać się z kimś innym, albo zrobić pracę, albo zrobić coś innego.
Mhm. Mhm.
Nie wiem, też, też tak masz?
Jeżeli chodzi o takie też Jeżeli chodzi o takie właśnie też przebywanie gdzieś tam ze sobą, to ja też bardzo polecam takie praktykowanie codziennie takiego mini nawyku, takie dziesięć minut w ciszy posiedzieć samym ze sobą, tak?
Ja się na tym łapię często, no.
I to też jest fajne, bo tak mi się po prostu skojarzyło tutaj, jak mówiłaś. Myślę, że takim kolejnym sposobem, czwartym już, i myślę, że tutaj nikt nie będzie zaskoczony, bo chyba dość często o tym wspominamy, jest aktywność fizyczna, żeby po prostu znaleźć czas na aktywność fizyczną. I nie mówię tutaj o nie wiadomo jakich tutaj, że ktoś od razu musi pięć razy w tygodniu chodzić po trzy godziny na, na siłownię, tylko wielokrotnie już podkreślałam też, że, że jestem ogromnym zwolennikiem takich mini nawyków, wręcz szczególnie jak ktoś zaczyna, później można sobie rozszerzać, więc ta, ten taki czas, nawet właśnie spacer na łonie natury, myślę, że bardzo fajnie może pomóc nam w tym, żeby mieć ten balans, tak, żeby się odciąć od, od tego, taki mieć nawet trochę właśnie taki rytuał, że, że, że wiesz, że kurczę, no teraz wracam z pracy, idę na mini spacerek z rodziną, czy tam sam, w zależności kto, kto co ma, kto co chce.
Ostro fitness, tak.
I, y, i po prostu nawet niech to będzie to piętnaście minut, ale to może być przy okazji też takim rytuałem, że po spacerze ja już jestem w domu, to już jest mój czas jakby prywatny, w sensie już mam po pracy jestem, tak? I, i może tak jest, że też część osób po prostu jak wraca komunikacją miejską, gdzieś tam musi kawałek przejść, to dla nich to jest, jest taki rytuał, mam nadzieję, i nawet tak, wiesz, nieświadomie się wytworzył.
Mhm. Prawda. Ja, ja mam taki rytuał. Ja faktycznie idę, kawałek muszę się przejść, idę na... i przeważnie, jeśli tylko mogę, to wydłużam sobie jeszcze tą drogę. I ten trawa, tramwaj, powrót do domu, to jest takie totalne odcięcie tych dwóch światów. Gorzej, trudniej mają pewnie osoby, które no, pracują, ty pracujesz zdalnie, prawda? Więc myślę, że tutaj fajnie sobie planować hybrydowo, okej.
No, teraz tak hybrydowo. Hybrydowo.
Natomiast myślę, że fajnie sobie planować, wytworzyć taki rytuał tego przejścia, zakończenia pracy, to mogą być różne rzeczy związane ze zmianą stroju, ze zmianą, nie wiem, jeśli mamy muzykę w tle, to ją zmienić albo właśnie włączyć, nie? Zamknąć, schować laptopa, można sobie podsumować na przykład jakieś rzeczy, wypisać w notatniku, nie wiem, elektronicznym czy takim papierowym, żeby sobie jakoś ten dzień domknąć i żeby faktycznie nie zaprzątać sobie głowy w czasie wolnym, nie zaprzątać sobie głowy tymi sprawami zawodowymi. Ale muszę jeszcze coś wam powiedzieć, bo Magda bardzo często właśnie mówi o tej aktywności fizycznej. Wiem, że jesteś fanką spacerów, że widzisz w tym dużo war- dużą wartość. I ja faktycznie zaczęłam tego pilnować w pracy. Miałam trochę takie podejście, a ja tak nie do końca mam gdzie, nie do końca mam jak, ale faktycznie ja pracuję na miejscu w, w biurze stacjonarnie, jest tam takie miejsce, gdzie ym, faktycznie osoby, które wychodzą sobie czy na papierosa, czy nie na papierosa, obojętnie, wychodzą się przejść i ja też zaczęłam wychodzić. To jest takie dziesięć minut max, przynajmniej raz dziennie. Jak się uda, jak mi idzie dobrze praca, no to nawet dwa, maksymalnie trzy. Ja też nie mam jakichś takich ustalonych, jako przerwa.
Jako przerwa, po prostu jako przerwa, nie?
Tak, nie mam ustalonych jakichś takich stałych przerw. Przeważnie jak już siedzę przy komputerze, no to faktycznie siedzę.
No dobra, dobra, powiedz jakie efekty, jakie efekty z tego, <laughs> Jagoda?
Super! Przepraszam, bo ja już tutaj <laughs> popłynęłam. Czuję się super, naprawdę. Jeszcze teraz mamy bardzo ładną pogodę, jest zimno, jest słońce, ale faktycznie czuję się taka, zostawiam za sobą te poprzednie dwie trzy godziny doładowana.
Doładowana, to jest po prostu doładowanie, no.
Tak, polecam, to już tak na podstawie praktyki e, widzę różnicę, będę kontynuować.
No tak.
<laughs>
A ja mówiłam, to nie wierzyła. <laughs> Że nie, że nie każdy może i tak dalej. No, no, bo robimy sobie przerwy w pracy, tak? Tylko nam się często tego tyłka właśnie nie chce ruszyć gdzieś tam na zewnątrz na chwilę.
Musimy, nie?
I ta aktywność fizyczna to jest tutaj to też, o, co, o czym powiedziałaś teraz, tak? Czyli to się bardzo ładnie też wpisuje w ten nasz punkt, że to nam po prostu też doładowuje taką produktywność. Jeżeli my właśnie mamy aktywność fizyczną, czy nawet właśnie w pracy znajdziemy te pięć minut, żeby się wyjść przewietrzyć i dosłownie dziesięć minutek po, pochodzić po, po słoneczku, czy tam nawet po śniegu obecnie.
I my dzięki temu jesteśmy w stanie po prostu mądrzej pracować, tak? Lepiej jakby skończyć te zadania, które mamy zaplanowane, bo jesteśmy bardziej produktywni i wyjść z tej pracy o tej godzinie, o której planowaliśmy i, i po prostu po pracy już nie pracować. Więc ja tutaj widzę właśnie to połączenie z tym, w jaki sposób, to największe połączenie, w jaki sposób to wpływa, aktywność fizyczna wpływa na to taki balans między tym życiem prywatnym, a tym życiem zawodowym, że ona po prostu wspomaga tą naszą produktywność i, i dzięki temu możemy, wiesz, zakończyć to faktycznie ten dzień pracy, nie, nie, nie rozwleka nam się to, że w pracy nie zdążyłem, ale już muszę jechać do domu i muszę jeszcze później w domu pracować i tak dalej, i tak dalej, nie?
Mhm.
Więc yy, wiem, pamiętam też w jednej książce czytałam, że mężczyzna zauważył, że no, przenosi jakby pracę do domu i zaczął sobie wdrażać coś takiego, że po prostu jak przyjeżdżał autem do domu, parkował to auto i siadał w tym aucie, zostawał w tym aucie na pięć minut.
Mhm.
I tam miał taką, taką swoją, wiesz, takie swoją jakby afirmację, gdzie przez te pięć minut jakby sobie też właśnie powtarzał, że dobra, no teraz praca się skończyła, teraz wchodzę do domu, jestem dla mojej rodziny, dla moich dzieci, nie chcę przenosić, wiesz, tak sobie powtarzał po prostu i to ekstra na niego działało, nie?
Fajnie.
Że, że faktycznie po pierwsze poczuł, że my często pędzimy, nie? I nie ma tego odcięcia, że, że wiesz, że to stąd, no
Tak, bo to się dzieje tak szybko, że jest po prostu, łączy się, nie? Też, też przez to tempo właśnie, racja, no.
tak.
Fajny pomysł.
A widzisz, a to, to było, kurczę, pięć minutek dosłownie, nie? On siedział w tym aucie po prostu, no to myślę, że to też jakby aż tak dużo nie zmieni, jeżeli nawet, kurde, dwie minuty są, nawet ci wystarczą, żeby właśnie on zamykał oczy, nie? I właśnie tam sobie, wiesz, powtarzał, więc, więc to jeżeli ktoś autem jeździ, to myślę, że to też jak najbardziej może przetestować, dać nam znać, jak mu z tym poszło i, i czy to pomogło, żeby właśnie odciąć często też taką trochę nerwówkę, która jest w pracy, bardzo często gdzieś wielu osobom towarzyszy, bo, bo wiadomo, że są deadline'y, zadania, tutaj ktoś na nas nakrzyczał, my na kogoś musimy nakrzyczeć i, i potem człowiek chodzi taki nabuzowany, nie?
Mhm.
A więc myślę, że takie wyciszenie pod powro- przed powrotem do domu jest bar- bardzo dobrym też sposobem.
Mhm.
I mamy jeszcze piąty sposób, Jagoda.
Piąty. Cyfrowy detoks.
Mm.
No, brzmi poważnie. Dla mnie może już nie aż tak jak kiedyś. Dużo się o tym mówi, wydaje mi się, że mało ludzi to praktykuje, mało ludzi sobie na to pozwala. Wydaje mi się, że dużo wartości taki cyfrowy detoks może nam dać, szczególnie, że w pracy przecież wielu z nas, wiele z nas pracuje też z wykorzystaniem telefonu, komputera, cały czas jesteśmy przed ekranem.
Więc fajnie to zrobić w, w taki sposób, w jaki możemy. Jeśli możemy zrobić na przykład, wygospodarować przestrzeń bez y, elektroniki, bez telefonu, bez laptopa, fajnie. Czy to najczęściej jest to sypialnia przecież, nie? Że, że w tym pomieszczeniu nie korzystamy z telefonu. Jeśli nie przestrzeń, no to może na przykład jakiś konkretny czas, nie? W którym będziemy sobie ten detoks robić.
No myślę, że obecnie te nasze telefony, no to dobrze wiemy, że to są po prostu małe komputerki, tak, że to, to, to jest petarda, one mają większą moc obliczeniową niż to, co tam jeszcze z, pewnie z trzydzieści lat temu było na komputerze takim stacjonarnym, więc, więc to jest naprawdę olbrzymie narzędzie, może być bardzo obciążające też dla naszego mózgu. I właśnie uważam, że fajne są takie, wiadomo, że są też takie akcje, że wiesz, ludzie robią cyfrowy detoks, czyli w ogóle jadą gdzieś tam w głusze na tydzień, tak, ich nie ma, są odcięci, wracają i po prostu wow, nie, <laughs> generalnie. Może tam nie na tydzień w głusz, jakby bez gadania, bo to by mi było chyba ciężko, <laughs> najtrudniej, ale jakieś tam na przykład, wiesz, sloty, jakieś takie przedziały, gdzie nie rozmawiamy, jesteś ze sobą, spacerujesz, jakoś medytujesz, tak, i nie masz faktycznie, jesteś odcięta od telefonu, nie? To, to chciałabym spróbować, ale na pewno nie teraz, nie? W sensie nie widzę przestrzeni dla siebie na to teraz i myślę, że fajne właśnie jest takie wdrożenie, znowuż tutaj się odwołam do takich mini rozwiązań, mini nawyków, które w jaki sposób my to takie wielkie rozwiązanie, które jest jakimś tam pomysłem na taką rewolucję jednorazową, możemy przenieść po prostu w takie małe rzeczy u nas gdzieś tam w domu, czyli na przykład ta przestrzeń bez elektroniki, na przykład sypialnia, spoko, tylko że w sypialni zazwyczaj się mało przebywa.
<laughs> Jasne.
W sensie idziesz tam i śpisz, nie? Zazwyczaj.
A, okej. No właśnie, tak, u mnie to nie działa.
I, i jakby trochę to jest dla mnie mało, ci powiem, nie?
Właśnie dlatego, że ja tam idę i śpię. No, to jest jakiś pomysł, natomiast wiem, że są osoby, które, wiesz, oglądają telewizję, czy właściwie scrollują telefon, czy, czy, czy social media w sypialni właśnie.
No, a więc
Myślę, że dla nich to może być, ale masz rację, że u mnie to nie zadziała, bo ja do sypialni po prostu idę spać i tyle, nie?
no bo mi właśnie jakby się to kojarzy, skojarzyło też ten taki cyfrowy detoks, że jak my robimy ten cyfrowy detoks, to dzięki temu zyskujemy czas na te inne rzeczy, nie? Że wiesz, że teraz już nie, nie scrollujesz, yy, tylko na przykład, dobra, no to spędzam czas z rodziną.
Okej. No tak.
I myślę, że fajnym rozwiązaniem jest wyznaczyć sobie na przykład jakieś godziny, kiedy tego nie robimy, nie?
Mhm.
Że wiesz, że tam, nie wiem, od godziny siedemnastej do dziewiętnastej, nie, czy tam do, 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 do dwie godzinki nie, nie zaglądamy i wtedy jesteśmy na przykład skupieni na tym, żeby porozmawiać z dziećmi, porozmawiać z partnerem, pobyć ze sobą, coś, wiesz, po-, przemyśleć, nie?
Do siedemnastej dwie. Albo chociaż, chociaż w weekend, nie? Jeśli w tygodniu nie jest nam aż tak łatwo od razu, to może zacznijmy od tego weekendu, nie? Żeby raz w tygodniu i może później dwa razy w tygodniu. I właśnie tymi małymi krokami tak sobie zwiększać ten czas, nie? Tą intensywność tego. Fajny pomysł.
Właśnie myślę, że to, to może być bardzo ciężkie tak naprawdę do wdrożenia dla ludzi, ponieważ my często właśnie tych social mediów używamy jako ten rytuał przejścia gdzieś tam, albo jak ten rytuał relaksu, że wiesz, że ludzie właśnie po pracy wracają gdzieś tam, no wystarczy sprawdzić, kiedy jakby jest największa aktywność użytkowników w social mediach i, i to widać, że to jest właśnie taki czas, że tam dobra, ludzie wrócili do, do domu po pracy, chwilę mieli przerwy, może coś tam zjedli i tak od dziewiętnastej się zaczyna, nie?
Mhm. Tak.
Że, że tam właśnie, właśnie bardzo rośnie.
Mhm.
E, więc to się wydaje może być, być może łatwe do wdrożenia, że o kurczę, przez godzinę nie będę sprawdzać w ogóle telefonu ani nic elektroniki, ale ja myślę, że my nie wiemy, jak bardzo jesteśmy w tym zanurzeni, dopóki sobie nie wybierzemy tej godziny i nie zobaczymy, tak?
Tak. Nie, nie mamy pojęcia. Tak.
Są też, y, takie aplikacje, które też mogą być takim bardzo, myślę, no pobudką dla nas tak naprawdę, gdzie, y, po prostu, um, liczą na przykład, ile razy, y, aktywowałaś, y, no, screen swojego telefonu, czyli ile razy, wiesz, od, od telefon chwyciłaś i sprawdzałaś coś na nim, nie?
Mhm. Mhm. Można się zdziwić, co? Naprawdę nie zdajemy sobie sprawy.
Bardzo, bardzo można się zdziwić i to nawet takie osoby, które sobie myślą, że wcale przecież tak dużo nie używam telefonu i, i widziałam takie <laughs> o-, opisy, że wiesz, że osoba, która nawet ja bym nie pomyślała, że, że dużo faktycznie nadużywa gdzieś tam telefonów. Nie widzę jej tam jakoś też, nie wiem, super aktywnie w social mediach i tak dalej, a gdzieś tam, że osiemdziesiąt razy na godzinę, nie? <laughs> To jest kosmos.
Ja, nie, ja w ogóle ja nie jestem zdziwiona. Jak ja mam telefon na biurku w pracy, specjalnie chowam go do szuflady, to to jest, myślę, że co dwie minuty, przynajmniej co dwie minuty, telefon jest po prostu, wiesz, sprawdzony, nie? Yy, Okej, nic nie ma. Nic nie ma. A nie, nic się nie zmieniło, bo minęło trzydzieści sekund na przykład. Cały czas, naprawdę. I dopóki tego nie, jeśli, jeśli faktycznie czegoś nie sprawdzamy, nie badamy, nie weryfikujemy, to nam się po prostu wydaje. Wszystko nam się wydaje, nie? Tak uważam. Więc jeśli...
Czasami, czasami nie, bo jak ja sprawdzałam sobie, wiesz, kiedyś właśnie przez tam tydzień miałam taką aplikację, gdzie oznaczałam czas, jakby co robię, nie? Żeby znaleźć taki czas, gdzie ja jeszcze mogę coś, wiesz, zoptymalizować, gdzie ja jeszcze coś mogę wcisnąć, to się okazało, że chyba ze snu muszę zabrać i wcale tam nie było jakichś takich, nie było żadnej takiej aktywności faktycznie masakrycznej, nie?
Mhm. A, tak. Niepotrzebnej.
No godzina na jakiś tam serial.
Okej, okej. Zdecydowałaś się, żeby uciąć ze snu, a nie z serialu?
Nie, po prostu stwierdziłam, jakby poczułam się dobrze, ci powiem, po tym, bo stwierdziłam, że to nie jest tak, że ja się, wiesz, opierdzielam i, i gdzieś mam ten czas mi ucieka.
Okej.
Trochę czasu widziałam, że też zajmują takie rzeczy, które myślałam, że nie zajmują, czyli na przykład, wiesz, przygotowywanie posiłków, tutaj gdzieś się ubieranie, że to też nam zabiera tak, Średnio tak, wiesz, z dwie, trzy godziny w ciągu dnia.
Tak.
Co, co w życiu nie myślałam, że, że wiesz, że tutaj tyle aż mi schodzi na takie rzeczy, bo to zawsze jest, wiesz, tu dziesięć minut, tam dziesięć minut i tak, wiesz.
Mnie ta, mnie ta myśl generalnie zawsze dobija troszeczkę, tak mówiąc szczerze, nie? Takie no, codzienne obowiązki, nie?
No.
Tu naczynia, tu jedzenie, no, no okej, są różne rozwiązania, różne mamy też możliwości, ale tutaj no nie będziemy gderać.
Tak.
Podsumowując chyba, co? Czy coś jeszcze w tym temacie chciałabyś dodać?
Tak, tak, tak. No myślę, myśl, nie, nie, nie. Myślę, że, że już powiedziałyśmy dość dużo, jak zwykle. Słuchajcie, zawsze chcemy się zmieścić w dwudziestu minutach, żebyście nie musieli tutaj przez pół planować wręcz tego słuchania nas na pół godziny, ale jeszcze nam się nigdy nie udało.
Ale cały czas próbujemy. Właśnie, podsumowując.
<laughs> Będziemy, będą improvementy, <laughs> tak? Będziemy się doskonalić w tym temacie. E, dobra, no to podsumowując, Jagoda, chciałabyś przypomnieć właśnie te pięć sposobów, jakie były, pamiętasz?
Tak. Czyli tak, ustalanie jasnych granic, planowanie czasu wolnego, tak samo jak planujemy czas zawodowy z takim samym priorytetem. Aktywność fizyczna, dowolna, od spaceru po jakieś ćwiczenia, znajdź na to czas w trakcie pracy, po pracy, tak jak możesz sobie na to pozwolić. Efektywna komunikacja z przełożonymi pracownikami, współpracownikami jako fundament.
Mhm.
No i to, co mieliśmy na końcu, domownikami też.
Domownikami też, słuchaj, dodałabym domowników. <laughs>
Domow- Okej, tak. Ze wszystkimi. Generalnie komunikacja ze wszystkimi i to, o czym mówiliśmy na końcu, czyli cyfrowy detoks. Spróbuj, postaraj się, zaplanuj jakiś czas bez telefonu, bez internetu, tylko dla ciebie, czy dla ważnych dla ciebie osób, czy, czy aktywności.
Tak, no myślę, że, że fajny odcinek, mam nadzieję, że też dotrwaliście do końca. A kto dotrwał z nami, to być może jesteś już osobą, która się gdzieś tam zastanawia nad tym, w jaki sposób pomóc sobie w takiej zmianie w życiu.
<clears throat>
Być może gdzieś tam się czujesz jeszcze niegotowy a i chciałbyś spróbować może coachingu, mentoringu. Jeżeli tak, to z-, zapraszamy Cię do umówienia się. W opisie tego odcinka znajdziesz linki do kalendarza Jagody, do mojego kalendarza, gdzie możesz się umówić właśnie na pierwszą taką darmową rozmowę, sprawdzić, czy po prostu jest flow jakieś, tak? Już masz tutaj dwie osoby do wyboru, jesteśmy z Jagodą inne, także myślę, że to już jest pie-, pierwsza rzecz, a potem na, podczas takiej rozmowy oczywiście można sobie też sprawdzić, tak?
<laughs>
Można pójść do obu i sobie wybrać jedną.
Mhm. Można pójść do obu, tak. Oczywiście, zapraszamy. Jak macie jakieś pytania, jak można ten temat rozwinąć, jak w ogóle coaching wygląda, na czym to polega, dajcie nam znać. Napiszcie, czy to w komentarzach, czy do nas, też jesteśmy dostępne na LinkedInie na przykład, Jagoda Pawelec, czy, czy na Instagramie Coaching po mojemu. Wpadnijcie, zapytajcie, zapraszamy. Albo od razu na sesję, tak jak tutaj już mówiła Magda. Dzięki bardzo za wysłuchanie tego odcinka.
Ja tam mówię, wbijajcie od razu do mnie, słuchajcie, na sesję. Ale no tak, no na LinkedInie jestem oczywiście jako Magdalena Far, a na Instagramie po prostu jako magdalena far kropka mentor, także też zapraszamy.
I co? I trzymajcie się. Mamy nadzieję, że te pięć sposobów Wam pomoże i że zaczniecie je wdrażać sobie powolutku, jeżeli widzicie, że, że gdzieś tam Wam brakuje takiego po prostu rozdzielenia. I napiszecie nam za jakiś czas w komentarzach, że kurczę, świetnie Wam poszło i macie fajny balans, może troszeczkę dzięki temu odcinkowi.
Trzymamy kciuki, powodzenia, na razie.
Pa, pa, cześć!